Siemano moi drodzy, tu Paradoks. Zapraszam na kolejny poradnik ze stron przewodnika. Właśnie śledzę jeden. Znajdujemy się w aneksie biblioteki. No i właśnie mi ta strona zniknęła. Jesteśmy w górnych piętrach tego oto miejsca. Tam sobie lata. Ja myślę, że poczekamy, aż się tu pojawi. Jeszcze sobie zobaczcie dokładnie, gdzie to jest. To ta część. O, i leci. Okej. Mamy kolejną stronę w naszych rączkach. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że poradnik przydatny. Trzymajcie się. Hej!